Cześć, zapraszam Cię na kolejne zajęcia. Najlepiej, żebyście te ćwiczenia wykonywali tuż przed snem, ponieważ wprowadzą Was w stan wyciszenia i głębokiej relaksacji. Będzie Ci potrzebna mata i książki dla podwyższenia, żeby biodra były troszeczkę wyżej niż w normalnym siadzie. Siadamy w pozycji wygodnej, nogi mogą być skrzyżowane, mogą być ułożone przed sobą, tak żeby kręgosłup zachowywał swoje krzywizny, był wyciągnięty, wydłużony w stronę sufitu. Zaczynamy od oddychania, wdech nosem, wydech ustami i oddechy są maksymalne. I wdech, wyciągamy się w górę i wydech, ręce na dół. I wdech w górę i wydech. I wdech. I zostajemy, wyciągamy kręgosłup, wyciągamy ręce jak najwyżej do sufitu i puszczamy luźno. I wdech, wyciągamy się i puszczamy luźno. Krążenia ramion obszerne do tyłu, do przodu. I wdech. Na wdech spięcie, na wydech rozluźnienie. I wdech i mocny wydech. I przenosimy rękę górą nad głową. Na wdech i na wydech. I ręce przed siebie i do tyłu. Cały czas kręgosłup jest wydłużony. Ściągamy łopatki, rozszerzamy, broda jest cofnięta. Otwieramy wdech, zamykamy wydech. Wdech i wydech. I przenosimy jedną rękę górą do tyłu i wracamy. I wdech, wydech, kończymy ruch, wdech, zaczynamy, wydech, kończymy.
Zatrzymujemy w górze, na wydech skręcamy, patrzymy za siebie, wydłużamy kręgosłup w stronę sufitu. Na wdech do góry, na wydech skręcamy, patrzymy za siebie, tak jak pozwala nam nasze ciało. Wydech, wydech. I do góry wdech i wydech. Na wdech, głowa do góry, na wydech do dołu. Na wdech rozwijamy odcinek szyjny, na wydech cofamy brodę, zwijamy. Na boki i patrzymy raz na jedną, raz na drugą stronę. Pamiętajcie, żeby się nie garbić, nie zaokrąglać kręgosłupa. I uchem w stronę barku, raz na jedną stronę, raz na drugą. Można luźno puścić ręce na zewnątrz. I krążenia. Obszerne krążenia w jedną stronę i w drugą. Można zamknąć oczy. I popatrzmy na jedną stronę. Dłonią lekko dociśnijmy brodę, żuchwę raczej na bok. 10-15 sekund i na wydech rozluźniamy. I to samo patrzymy na bok, lekko dociskamy szczękę i rozluźniamy. Ucho w kierunku barku, napnijmy przeciwną rękę skierowaną do podłogi. Wydech. Druga strona. Wydech. I ucho do barku i dołem po łuku na drugą stronę. I dołem po łuku na bok.
Na środek. Odchylamy głowę do tyłu, zatrzymujemy, liczymy do 10. Środek. Przyklejamy dwie dłonie do klatki piersiowej, cofamy brodę, kierujemy do dłoni, ręce wciskamy klatkę piersiową, lekko ciągniemy do dołu i brodę do góry, aż poczujemy rozciąganie z przodu szyi. I wydech. Rozluźniamy. Ściągamy łopatki, liczymy do 10. I puszczamy. I wdech. I znów rozluźniamy. I wdech. I znów rozluźniamy. Jeszcze jeden. I wydech. Zapieramy się o kolano, skręcamy za siebie, patrzymy. I ciągniemy kręgosłup w stronę sufitu. I znów na zewnątrz. I na środek. Odchylamy głowę do tyłu i lekko do boku i po łuku. Jeśli to ćwiczenie sprawia Ci ból, czujesz jakiś dyskomfort, to nie rób. To znaczy, że to ćwiczenie nie jest dla Ciebie. I krążenia pełne, obszerne. I w drugą stronę. I cofamy brodę, kierujemy w stronę klatki piersiowej i lekko ściągamy głowę, zawijając ją do klatki. Rozluźniamy. Wdech i wydech. I wciągnijmy powietrze do klatki piersiowej. Wdech. Przytrzymujemy i wypuszczamy. Wydech. Wdech i wydech. I uwypuklamy klatkę piersiową i zapadamy się. I w wdechu wypuklamy i zapadamy się. Wdech.
I spróbujmy narysować kółko w jedną stronę 4 razy wdech i wydech. I w drugą stronę 4 razy. I zejdziemy z książek. Będzie nam wygodniej wykonywać następne ćwiczenia. Układamy stopy, może być jedna za drugą nogi, może być stopa blisko uda. I na wdech przenosimy górą rękę nad głową, na wydech łapiemy się za udo lub za kolano i odwodzimy rękę na drugą stronę. I wdech, i wydech, i wdech, i wydech. I górą nad głową, szeroko przed sobą zamieniamy rękę i rysujemy pełne koło. Górą nad głową, przed sobą. Jeszcze raz. I zatrzymujemy. Tworzymy kąt 90 stopni w kolanach i schodzimy do dołu. Kręgosłup jest wydłużony. Zatrzymujemy do 10 sekund i prostujemy ręce. Możemy zaokrąglić plecy i schodzimy jak najniżej. Na wydech powoli rolujemy kręgosłup w górę. Przekładamy kolana na drugą stronę. Może być stopa bliżej. I przenosimy rękę górą nad głową. Wdech i wydech. I znów wdech i wydech. I narysujemy kółko do góry nad głową, przed sobą. Zamieniamy ręce i obszernie 4 razy. Jeszcze raz. I tworzymy kąt 90 stopni, schodzimy do dołu, kręgosłup jest wydłużony. Zatrzymujemy pozycję I wyciągamy się. Plecy mogą być lekko zaokrąglone. I na wydech spinamy mięśnie brzucha i rolem idziemy do góry. Układamy stopy troszkę dalej od miednicy, tak żeby był kręgosłup wydłużony. Złapmy za stopy i zejdźmy na wydłużonym kręgosłupie tyle, ile możemy. Nie za nisko, tak żeby to nie był odczuwalny dyskomfort. Lekkie rozciąganie. I na wydech przybliżamy stopy, wyciągamy kręgosłup do góry i rozluźniamy się. Kołyszemy kolanami góra i dół. I zostańmy, połóżmy łokcie przy kolanach i lekko naciśnijmy, kierując kolana do dołu. Trzymamy i rozluźniamy i przejdziemy do leżenia na plecach. Powoli schodzimy do dołu, rolując kręgosłup kręg za kręgiem. I zatrzymujemy w dole. Tutaj w pozycji dolnej jest dużo ćwiczeń relaksujących, odciążających kręgosłup. Możesz je też wykonać już leżąc na łóżku. Ręce na zewnątrz i będziemy kołysać kolanami na boki. Troszkę sobie odsunę książki, żeby było wygodniej. Kołyszemy kolanami na boki. Pamiętajcie, żeby łopatki, barki były przyklejone. Oddech płynny, można zamknąć oczy. Zostańmy po jednej stronie, popatrzmy w przeciwną. Zostańmy po drugiej stronie.
I spróbujmy złączyć kolana i stopy i przenieść na jedną stronę, popatrzeć w drugą. Cały czas przeciwnym barkiem ciągniemy do podłogi. I na drugą stronę. I zostańmy na środku. Rozstawmy stopy na szerokość maty i spróbujmy z wydechem skręcić kolanem do wewnątrz, pamiętając, żeby druga noga była skierowana pionowo do sufitu. I z wydechem. I wydech. I wystarczy. Przenosimy kolano w stronę klatki piersiowej i lekko dociskamy. Raz, naprzemiennie, raz jedna, raz druga noga. I zostańmy. Kolano jak najbliżej do klatki piersiowej. I druga strona. I ręce ułóżmy wzdłuż ciała. Nogi w rozkroku, może być troszkę szerzej niż na szerokość maty. I kierujemy stopę do przeciwnego kolana naprzemiennie. Z wydechem. Wydech, wdech. Wydech, wdech. I połóżmy jedną nogę na kolanie i przekręćmy kolana na jedną stronę, popatrzmy w drugą.
Środek. Jeszcze nie zmieniamy strony. Wsuńmy nogę troszkę dalej i jeszcze raz skręćmy na zewnątrz i popatrzmy w drugą. I wydech. I zamieniamy nogi. Kładziemy stopę na kolanie, skręcamy na zewnątrz. Wracamy, wsuwamy dalej i jeszcze raz na bok. I środek. Przyciągamy kolana do klatki piersiowej. Dłonie można ułożyć pod kolanami i lekko kołyszemy. Wdech i wydech. Nogi są w małym rozkroku. Wdech i wydech. I zostańmy, obejmujemy pod kolanami. Kręgosłup się lekko zaokrągli. I złapmy za kostki, kciuki są skierowane do wewnątrz stopy, palce na zewnątrz, łokcie są przy kolanach i lekko kołyszemy się na boki. Rób te ćwiczenia tyle czasu, ile potrzebujesz. To nie musi być tak samo jak ja. Jeśli któreś sprawia Ci większą przyjemność, to możesz poświęcić oczywiście więcej czasu. Pięty skierowane są do góry. Złapmy, jeśli to jest wykonalne, oczywiście za palce u stóp i zostańmy w tej pozycji. Lub można się też pokołysać. I połączmy kolana, znów ręce na zewnątrz, przełóżmy na jedną stronę i głowa w przeciwną skierowana. I na drugą stronę.
I jeszcze na jedną przytrzymujemy kolana dłonią i na drugą. I na środek. Złapmy pod kolanem, dłonie układamy pod kolanem, złapmy za nogę i spróbujmy ją wyprostować w górę. Lekko wypchnąć piętę i zatrzymać pozycję. I rozluźniamy, można zgiąć kolano i ruszamy stopą góra, dół, góra, dół. I druga to samo. Prostujemy nogę, robimy koszyczek pod kolanem. Wypychamy piętę. Rozluźniamy, może być lekko ugięte kolano. I pięta, palce, pięta, palce. I wyciągamy jedną rękę, przeciwną nogę, brzuch jest wciągnięty, kręgosłup jest wydłużony. I wdech. I wydech, wdech. I wydech, wdech. Cały czas oddech jest głęboki, maksymalny. I zakończymy masażem pleców, kółka w jedną stronę. Kółka w drugą stronę.
Na siebie, na zewnątrz. Też wszystkie te ćwiczenia możecie robić, jeśli chcecie niwelować bóle kręgosłupa, odciążać kręgosłup. One działają rozluźniająco. I połóżmy stopy na ziemi. Nogi są proste. Ciało leży swobodnie, rozluźnione. Luźne barki. Stopy lekko na zewnątrz. Zamykamy oczy. Wdech nosem. Wydech ustami. Spróbujemy zrobić wdech tak, żeby nie unosiła się klatka piersiowa. Spróbujmy rozszerzać żebra na zewnątrz. Wdech i wydech. Tak jakbyśmy wypuszczali z siebie powietrze, wciągamy brzuch. I wdech. Rozszerzamy żebra. I wydech. Może się ręka unosić, możemy to robić brzuchem lub tylko na zewnątrz. Spróbujmy tak, żeby nie unosiła się klatka piersiowa. Wdech i wydech. I wdech. I wydech. I spróbujmy wciągać powietrze, licząc do 5. Zatrzymać do 3 i wypuścić do 5. Wciągać do 5, zatrzymać i wypuszczać do 5. To jest oddech przeponowy, najbardziej wyciszający oddech. Można przed snem robić i spróbujmy kilka powtórzeń, tyle ile potrzebujecie. Wdech do 5, zatrzymanie do 3 i wydech do 5.
I wdech, wyciągamy całe ciało, stopy są ściągnięte. I wydech pięty, i wdech palce, i wydech pięty, jeszcze raz wdech palce, i wydech pięty. I zostań w tej pozycji tyle, ile potrzebujesz. Do zobaczenia.